Codziennie podajesz kotu świeżą wodę, regularnie ją wymieniasz, dbasz o czystość miski, ale kot po prostu nie chce pić. Miska pozostaje praktycznie nietknięta, a ty martwisz się coraz bardziej. Brzmi znajomo. Wielu właścicieli zwierząt domowych mierzy się z tą frustrującą i niepokojącą sytuacją. Robisz wszystko dobrze, ale wygląda na to, że twój kot sprzysiągł się, by całkowicie ignorować wodę, którą mu podajesz z taką troską. Mało kto wie, że to zachowanie nie jest uporem ani brakiem pragnienia. To coś znacznie głębszego, genetycznie zaprogramowanego tysiące lat temu. Za kilka minut dowiesz się, dlaczego twój kot tak mało pije, jakie to stwarza zagrożenia dla jego zdrowia i, co najważniejsze, jaki fatalny błąd popełnia większość właścicieli, podając mu wodę. Przygotuj się, bo rozwiązanie jest prostsze, niż myślisz. Dlaczego koty piją tak mało wody? Aby zrozumieć zachowanie kota w stosunku do wody, musimy cofnąć się w czasie. Tysiące lat temu przodkowie kotów domowych żyli na suchych pustyniach Bliskiego Wschodu. Mowa o Felis sylvestris. Łybica, afrykański dziki kot, który dał początek wszystkim znanym nam dziś kotom domowym. W tym nieprzyjaznym środowisku woda była niezwykle rzadkim i cennym zasobem. Ewolucja wypracowała wówczas niezwykłe rozwiązanie tego problemu. Przodkowie kotów nauczyli się pozyskiwać praktycznie całe potrzebne im nawodnienie ze zjadanych ofiar. Myszy, jaszczurki, ptaki i inne małe zwierzęta składają się w około 70 do 80% z wody. Polując i zjadając te ofiary w całości, koty pozyskiwały nie tylko składniki odżywcze, ale także całą potrzebną im wodę. Ich organizmy były idealnie przystosowane do tego rodzaju wilgotnej diety. Po prostu nie rozwinęły silnej potrzeby poszukiwania i picia wody, tak jak inne zwierzęta. Ten mechanizm działał doskonale przez tysiąclecia. Problem w tym, że ten sam instynkt pozostaje zaprogramowany w DNA kota domowego. Nawet po tysiącach lat udomowienia, nawet po życiu w nowoczesnym mieszkaniu z czystą i obfitą wodą, mózg kota wciąż działa na zasadzie oprogramowania pustyni. Na widok miski z wodą, instynkt przodków nie uruchamia alarmu pragnienia, tak jak u nas. Dla kota woda jest drugorzędna. Wewnętrzny sygnał brzmi: szukaj jedzenia, ponieważ zawiera ono wszystko, czego potrzebujesz. Wyobraź sobie problem, gdy dostępnym pokarmem są suche, chrupiące granulki. Naturalne źródło nawodnienia całkowicie zniknęło z diety, ale instynkt picia niewielkiej ilości wody pozostał nienaruszony. Tu właśnie zaczyna się konflikt między starożytną biologią a współczesną rzeczywistością. Twój kot nie jest trudny ani uparty.
Po prostu podąża za odwiecznym programem, który nie został dostosowany do współczesnego świata. Niezwykła biologia kocich nerek. Adaptacja kotów do życia na pustyni nie ograniczała się tylko do ich nawyków żywieniowych. Ich nerki rozwinęły absolutnie niezwykłą zdolność do gromadzenia wody. Kocie nerki to prawdziwe cuda inżynierii naturalnej. Potrafią zagęszczać mocz do poziomu, do którego my, ludzie, nie jesteśmy w stanie się zbliżyć. Ta superkoncentracja pozwala kotu wydalać toksyny i produkty przemiany materii z organizmu, tracąc przy tym minimalną ilość wody. Aby zobrazować różnicę, wydajność nerki kota w zakresie oszczędzania wody jest kilkakrotnie większa niż u człowieka. Podczas gdy nasze nerki potrzebują stosunkowo dużych ilości wody do wydalania produktów przemiany materii, nerki kota wykonują tę samą pracę, zużywając znacznie mniej płynu. To właśnie dzięki tej supermocy kot może przetrwać w warunkach wysokiej temperatury i stresu, które u ludzi i wielu innych zwierząt spowodowałyby poważne odwodnienie. Przez wieki ten system funkcjonował bez zarzutu. Koty czerpały wystarczającą ilość wody od swoich ofiar, a ich niezwykle wydajne nerki doskonale zarządzały zasobami wodnymi organizmu. Jednak gdy przeniesiemy to zwierzę do środowiska domowego, gdzie główną dietą jest sucha karma, ta supermoc przekształca się w krytyczny punkt krytyczny. Nerki nadal wykonują swoją pracę z maksymalną intensywnością, ale teraz przetwarzają znacznie mniej surowca niż były w stanie przetwarzać. Wyobraź sobie niezwykle wydajną fabrykę, zaprojektowaną z myślą o recyklingu każdej kropli wody. Działa ona idealnie, gdy otrzymuje odpowiednią ilość wody. Jednak gdy ilość wody dopływającej drastycznie spada, fabryka nadal próbuje pracować z tą samą wydajnością, tylko że teraz jest przeciążona. Nerki twojego kota pracują nieustannie na najwyższych obrotach, próbując wydobyć wodę z organizmu, który otrzymuje znacznie mniej wody niż powinien. Ta nadmierna praca przez lata jest jednym z głównych czynników ryzyka przewlekłej choroby nerek, jednej z najczęstszych i najpoważniejszych chorób u kotów, zwłaszcza starszych. Przewlekła choroba nerek jest postępująca i nieodwracalna. Gdy nerki zaczną szwankować, procesu nie da się odwrócić, można go jedynie leczyć. Przewlekłe odwodnienie, nawet łagodne, jest głównym czynnikiem przyczyniającym się do rozwoju tej wyniszczającej choroby. Dlatego zapewnienie odpowiedniego nawodnienia to dla kota dosłownie kwestia życia i śmierci. Jak rozpoznać odwodnienie u kota? Jednym z największych błędów, jakie popełniamy jako właściciele zwierząt domowych, jest czekanie na oczywiste objawy przed podjęciem działań. Uważamy, że jeśli kot jest aktywny, skory do zabawy i normalnie je, wszystko jest w porządku. Jednak przewlekłe, niewielkie odwodnienie to cichy wróg. Działa powoli, podkopując zdrowie przez miesiące i lata, powodując kumulujące się szkody, które stają się widoczne dopiero w zaawansowanym stadium choroby.
Istnieją oznaki, które można zaobserwować, aby ocenić poziom nawodnienia kota. Najprostszym i najbardziej wiarygodnym testem jest test napięcia skóry. Delikatnie chwyć skórę na karku, między łopatkami kota i delikatnie pociągnij do góry, tworząc mały namiot. Puść i obserwuj. U dobrze nawodnionego kota skóra wraca do pierwotnej pozycji niemal natychmiast. Jeśli skóra wraca do pierwotnej pozycji przez dłuższy czas, pozostając uniesiona przez sekundę lub dwie, oznacza to odwodnienie. Im dłużej skóra wraca do normy, tym poważniejsze jest odwodnienie. Kolejnym ważnym wskaźnikiem są dziąsła. Zdrowe, nawodnione dziąsła kota powinny być wilgotne i śliskie w dotyku. Delikatnie unieś wargę kota i dotknij dziąseł palcem. Jeśli są suche, lepkie lub przylegające, jest to sygnał ostrzegawczy. Blade dziąsła również mogą wskazywać na problemy, choć mogą być one związane z innymi schorzeniami niż odwodnienie. Inne, mniej oczywiste objawy to letarg, lekko zapadnięte oczy, utrata apetytu i bardzo skoncentrowany mocz o intensywnym zapachu. Jednak gdy te objawy stają się widoczne, odwodnienie jest już w zaawansowanym stadium. Najlepiej nie dopuścić do jego rozwoju. Wyrobienie nawyku uważnej obserwacji kota i regularnych badań kontrolnych, szczególnie u kotów starszych lub z problemami zdrowotnymi, to najlepsza obrona przed problemami z odwodnieniem. Mit kranu. Żart czy instynkt przetrwania? Wielu właścicieli zwierząt domowych obserwuje swoje koty zafascynowane płynącą wodą. Kot wspina się na zlew, patrzy na kran, prosi o odkręcenie, a następnie bawi się stróżką wody, zlizując krople. Dla większości ludzi to po prostu urocze i zabawne zachowanie. Filmujemy to, uważamy za urocze, ale zupełnie nie rozumiemy prawdziwego znaczenia tego zachowania. To nie zabawa. To manifestacja głębokiego instynktu przetrwania. W naturze stojąca woda stanowi zagrożenie. Kałuże, małe stojące jeziora. Każdy zbiornik wody stojącej to idealne środowisko do namnażania się bakterii, pasożytów i zanieczyszczeń. Zwierzę pijące tę wodę może poważnie zachorować. Z drugiej strony, bieżąca woda, czy to ze strumienia, rzeki, czy źródła, stale się odnawia. Jest świeża, czysta i bezpieczna do spożycia. Ta wiedza jest głęboko zakorzeniona w kocim instynkcie przetrwania. Kiedy kot biegnie do kranu za każdym razem, gdy go odkręcasz, nie oznacza to jedynie ciekawości czy chęci zabawy. Reaguje na odwieczny kod przetrwania, który mówi, że płynąca woda to żywa woda, jest bezpieczna i należy z niej pić. Z drugiej strony, gdy kot patrzy na miskę z niegazowaną wodą w kuchni, ten sam instynkt podpowiada mu, że niegazowana woda jest potencjalnie niebezpieczna i należy jej unikać. To wyjaśnia, dlaczego tak wiele kotów nie ufa swoim miskom z wodą lub nie zwraca na nie uwagi, nawet gdy woda jest idealnie czysta i świeża. Zrozumienie tego daje nam potężne narzędzie.
Jeśli chcemy, aby nasz kot pił więcej, musimy sprawić, by woda była dla niego bardziej atrakcyjna z jego instynktownego punktu widzenia. Musimy sprawić, by woda wydawała się żywa, płynąca i bezpieczna. Istnieje kilka sposobów, aby to osiągnąć. Fontanny dla kotów są doskonałe, ponieważ zapewniają stały obieg wody. Dźwięk i ruch wody aktywują instynkt, że jest to bezpieczna woda. Wielu właścicieli zgłasza znaczny wzrost spożycia wody po prostu przez zastąpienie misek z wodą statyczną fontannami. Jeśli fontanna z wodą nie jest możliwa ze względu na koszty lub względy logistyczne, istnieją alternatywne rozwiązania. Częsta wymiana wody, kilka razy dziennie, utrzymuje ją w świeżości. Stosowanie szerszych, płytszych misek zamiast głębokich może pomóc, ponieważ pozwala kotu lepiej widzieć powierzchnię wody. Niektórzy dodają kostki lodu do wody, co wprowadza ruch i utrzymuje niską temperaturę, co również może być kuszące. Ważne jest, aby zrozumieć, że działamy pod wpływem głęboko zakorzenionych instynktów, a nie powierzchownych preferencji. Nasza odpowiedzialność w czasie nowożytnym. To my, ludzie, stworzyliśmy ten problem z nawodnieniem u kotów. Z całą naszą miłością i najlepszymi intencjami opracowaliśmy suchą karmę. To była rewolucja pod względem wygody. Sucha karma jest łatwa w przechowywaniu, nie psuje się szybko, nie ma intensywnego zapachu, jest czysta, a koty generalnie lubią jej smak. Dla nas, zapracowanych właścicieli zwierząt, było to idealne rozwiązanie. Jednak nie uwzględniliśmy odpowiednio biologii zwierzęcia, które karmiliśmy. Tworząc i popularyzując suchą karmę, całkowicie wyeliminowaliśmy główne historyczne źródło nawodnienia kotów. Wilgotną zdobycz, która dostarczała od 70 do 80% wody, zastąpiliśmy małymi, suchymi kawałkami zawierającymi maksymalnie 10% wilgoci. Radykalnie zmieniliśmy zasady gry, ale gracz, kot, kontynuował tę samą instrukcję sprzed tysięcy lat. Rezultatem jest chroniczny problem z nawodnieniem, który obserwujemy dzisiaj. Uświadomienie sobie tego nie jest powodem do poczucia winy, lecz do świadomej odpowiedzialności. Jeśli zmienimy środowisko i dietę zwierzęcia, mamy obowiązek zrekompensować to w inny sposób. Musimy uzupełnić wodę, którą zabieramy mu z posiłkami. Można to zrobić na kilka sposobów. Najbardziej oczywistym jest podawanie karmy mokrej. Karma w saszetkach i pasztety dla kotów zawierają około 70 do 80% wody, co jest bardzo zbliżone do zawartości wody w naturalnej zdobyczy. Koty karmione głównie karmą mokrą piją znacznie mniej wody, ponieważ nawadniają się poprzez pokarm zgodnie z naturą.
Dla wielu właścicieli zwierząt domowych wyłącznie karma mokra może być nieopłacalna lub wynikać z innych praktycznych powodów. W takim przypadku dieta mieszana jest doskonałym rozwiązaniem. Podawanie suchej karmy jako bazy, ale codzienne uzupełnianie jej karmą mokrą bardzo pomaga. Nawet jeden posiłek mokry dziennie ma znaczący wpływ na ogólne nawodnienie. Do suchej karmy można również dodać wodę lub niesmaczny bulion, chociaż niektóre koty nie tolerują tej zmodyfikowanej konsystencji. Inną strategią jest rozmieszczenie wielu punktów poboru wody w całym domu. Zamiast jednej miski, umieść kilka w różnych miejscach. Stworzy to oazę w całym otoczeniu, zwiększając szanse kota na znalezienie i picie wody w ciągu dnia. Każdy łyk się liczy. Niektórzy umieszczają miski z wodą w ulubionych miejscach kota, na ścieżkach, którymi często wędruje, w pobliżu okien, gdzie lubi obserwować. Przekształcenie poszukiwania wody w małą eksplorację może znacznie zwiększyć jej zużycie. Fatalny błąd. Woda i jedzenie obok siebie. Dochodzimy teraz do najważniejszego punktu tej treści – błędu, który popełnia zdecydowana większość właścicieli zwierząt, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Prawdopodobnie stawiasz miskę z wodą obok miski z jedzeniem. Dla nas to całkowicie logiczne. To logiczne, zorganizowane i wygodne. Tu jest jedzenie, tu jest napój, wszystko w jednym miejscu, jak w restauracji. Ale dla kota taki układ jest głęboko nienaturalny i może być głównym powodem, dla którego unika picia. Wróćmy do zachowań w naturze. Kot drapieżny poluje, zabija i zjada swoją ofiarę. Po zjedzeniu nigdy, pod żadnym pozorem, nie napiłby się wody ze źródła znajdującego się w pobliżu szczątków padliny. Dlaczego? Ponieważ rozkładające się szczątki zanieczyszczają otaczającą wodę. Płyny ustrojowe, krew, fragmenty tkanek, wszystko to sprawia, że woda staje się niebezpieczna do picia. Kot, który zlekceważyłby tę zasadę i napiłby się zanieczyszczonej wody, zachorowałby i umarł. Dlatego instynkt oddzielania źródła wody od miejsca karmienia jest niezwykle silny. Dla kota domowego miska z jedzeniem jest psychologicznie odpowiednikiem terenu łowieckiego, miejsca, w którym znajduje się ofiara. Kiedy stawiasz miskę z wodą tuż obok niej, instynkt uruchamia alarm. To tak, jakbyś podawał szklankę czystej wody, ale postawił ją obok otwartego kosza na śmieci. Teoretycznie woda jest czysta, ale wszystkie twoje instynkty podpowiadają ci, żebyś z niej nie pił. U kota bliskość wody i jedzenia wywołuje dokładnie tę samą instynktowną reakcję odrzucenia. Rozwiązanie jest zaskakująco proste. Oddziel wodę od karmy. Umieść miski z wodą w zupełnie innym pomieszczeniu niż to, w którym trzymasz karmę. Jeśli to niemożliwe, przesuń miski jak najdalej, co najmniej o kilka metrów. Ta prosta zmiana może całkowicie odmienić nawyki żywieniowe twojego kota.
Wielu właścicieli zgłasza, że ich koty zaczęły pić znacznie więcej wody właśnie dzięki tej zmianie. Jeszcze lepiej, rozmieść kilka misek z wodą w różnych miejscach w domu, z dala od miejsca karmienia. Umieść jedną w sypialni, drugą w salonie, a trzecią w korytarzu. Przekształć dom w terytorium z różnymi źródłami wody, wszystkie w neutralnych miejscach, z dala od miejsca karmienia. Możesz nawet spróbować umieścić miski w nietypowych miejscach, w których twój kot lubi spędzać czas. Obserwuj, gdzie odpoczywa w ciągu dnia i umieść w pobliżu miskę z wodą. Niektórzy właściciele zwierząt domowych uważają to za uciążliwe, więcej misek do czyszczenia i uzupełniania. Ale kiedy zrozumiesz, że dosłownie dodajesz swojemu kotu lat zdrowego życia, ten niewielki dodatkowy wysiłek jest całkowicie wart zachodu. Przewlekła choroba nerek jest wyniszczająca i niezwykle powszechna u starszych kotów. Każde działanie zmniejszające ryzyko wystąpienia tej choroby jest bezpośrednią inwestycją w jakość i długość życia twojego kociego towarzysza. Inne czynniki wpływające na zużycie wody. Oprócz oddzielenia jedzenia od wody, na ilość wypijanego pokarmu mogą wpływać również inne czynniki. Materiał, z którego wykonana jest miska, ma znaczenie. Niektóre koty są wrażliwe na zapach plastiku lub metalu. Zazwyczaj preferowane są miski ceramiczne lub szklane. Rozmiar i kształt również mają znaczenie. Koty preferują szerokie, płytkie miski, których boki nie dotykają wąsów podczas picia. Wąsy to niezwykle wrażliwe narządy zmysłów, a ich ciągła stymulacja podczas picia może być dla kota niekomfortowa i powodować unikanie miski. Czystość jest kluczowa. Wymieniaj wodę co najmniej raz dziennie, a najlepiej dwa razy. Regularnie myj miski łagodnym mydłem. Stojąca woda gromadzi kurz i sierść, a także tworzy niewidoczny biofilm, który może mieć nieprzyjemny smak. Temperatura również może mieć znaczenie. Niektóre koty preferują chłodną wodę, więc trzymanie misek z dala od źródeł ciepła lub dodawanie kostek lodu może pomóc. Na to wpływ ma również wiek i stan zdrowia kota. Starsze koty z zapaleniem stawów mogą mieć trudności ze schylaniem się, aby pić z misek na podłodze. Nieznaczne uniesienie misek może pomóc. Koty z problemami stomatologicznymi mogą preferować specjalne miski. Jeśli twój kot zawsze pił wystarczająco dużo, a nagle przestał, może to wskazywać na problem zdrowotny i należy natychmiast skonsultować się z lekarzem weterynarii. Nagłe zmiany w spożyciu wody, zarówno wzrost, jak i drastyczny spadek, są ważnymi sygnałami ostrzegawczymi. Wnioski i natychmiastowe działanie. Odkryliśmy, że tajemnica, dlaczego kot pije tak mało wody, ma głębokie korzenie w ewolucji. To nie upór ani brak zainteresowania. To zestaw instynktów przodków, które wciąż rządzą zachowaniem kota, nawet tysiące lat po udomowieniu. Instynkt zdobywania płynów poprzez zdobycz, nieufność do stojącej wody, potrzeba trzymania wody z dala od miejsca karmienia. Wszystko to jest zaprogramowane w kocim DNA.
Jeśli ta treść okazała się pomocna, polub i zasubskrybuj kanał, aby uzyskać więcej naukowych informacji na temat kociego zachowania i zdrowia. Pamiętaj, że twój kot jest całkowicie zależny od ciebie, aby przetrwać i rozwijać się. Drobne zmiany, które szanują jego instynkty, mają ogromny wpływ na jakość i długość życia, które będziecie dzielić. Dbaj o swojego kota.